No cześć widzowie, z tej strony Babliks. Dziś mam dla was pierwszy odcinek serii What If, gdzie będę czytać moje wydarzenia w świecie Gwiezdnych Wojen i Marvela. Dziś pierwszy, akurat, akurat to będzie seria trochę, której będziecie mieli wpływ i wy będziecie, ja już mam zaplanowany kolejny odcinek, ale wy też będziecie mogli pisać w komentarzach swoje propozycje, a, a, naj, a najciekawsze znajdą się na odcinku. No, więc okej. Zapraszam do oglądania. A zapomniałam, co będę dzisiaj mówić. Dzisiaj powiem sobie, co by było gdyby... Anna, co by było gdyby Obi-Wan zabił Anakina na Mustafar w Zemście Sithów. Jak pewnie wiecie, Obi-Wan miał szansę zabić Anakina na Mustafar, ale go nie zabił. Natomiast w tej, natomiast w tej wersji Obi-Wan zabił Anakina w Zemście Sithów. Więc, więc dobrze. Więc dzisiaj właśnie opowiemy, co by się mogłoby stać. Załóżmy, że akcja by się potoczyła tak, no jak wiecie, no wiecie, Anakin po ciemnej stronie mocy i no wiecie, ogółem Klaska sześćdziesiąt sześć, no i wiecie, ale musimy tu skupić się na samej walce. I właśnie dziś opowiem sobie, co by było, gdyby jednak Obi-Wan zabił Anakina w Zemście Sithów. To tak. To, to widzę dwie wersje, jak mogłoby dojść do, do śmierci Anakina. Zem, czyli wersja numer jeden. Kultowa scena, gdy Obi-Wan Kenobi dosłownie ucina Anakina na pół, no wiecie, nie tak elastycznie, żeby dać R. No, po prostu ucina mu nogi. Ale w tej rzeczywistości nogi Anakina po prostu spadają na górkę, a reszta jego ciała, w tym głowa, po prostu wpada do lawy. I właśnie w ten sposób umiera Anakin. A druga wersja jest taka, że, że Anakin spadłby na tą górkę i po tekście Obi-Wana, że był wybrańcem, wybrańcem Anakin spada. Ale załóżmy, że ta pierwsza wersja by się założyła, bo ona jest niezbędna dla tej fabuły. Obi-Wan uświadamia, uświadamiając sobie, że właśnie pozbawił życia wybrańca, który miał przywrócić równowagę w galaktyce, czyli, czyli Anakina, czyli Anakina, osobę, którą zabił własnego ucznia. To nieumyślnie, ale dalej.
Dalej by to zrobił. Ale widząc, że leci statek Palpatina, by uciekł. Imperator, dowiadując się, że jego niedoszły uczeń, Darth Vader, właśnie, właśnie zginął z rąk Obi-Wana Kenobiego. Właśnie, po, po, właśnie uświadamiając sobie właśnie to, postanowił, że, że, że właśnie jego dzieci przyciągnie na ciemną stronę mocy. Ale by mu się nie udało zdobyć dzieci Padme i Anakina, ponieważ Obi-Wan już udałoby się mu ich rozdzielić. Natomiast Palpatine dowie, więc Palpatine robiłby rozkaz, jakiś rozkaz i na polowanie na dzieci Anakina i Padme. I jed-, no i udałoby się im znaleźć tylko i wyłącznie i wyłącznie Leję. Bo, bo ich nie podejrzewał, że, że Luke Skywalker znajduje się w tym samym miejscu co Obi-Wan Kenobi i nikt o tym nie wiedział. Palpatine, Palpatine mijając ze sobą córkę Anakina, powiedział: wystarczy! I postanowił ją, i postanowił ją szkolić na ciemną stronę mocy, żeby zastąpić swojego niedoszłego, żeby zastąpiła jego ojca, Darth Vadera. Obi-Wan, myśląc o tym, że Anakin, znaczy, że Darth Vader może, znaczy, że, że Palpatine może szkolić córkę Anakina, postanowił szkolić dwóch Jedi, Luke'a i, i Ezrę, którego znamy z serialu Star Wars Rebels. I skontaktował się z, z Kananem Jarrusem, by wspólnie ich szkolić. I tak by ich szkolili aż do czasów Nowej, Nowej Nadziei. No i byśmy ogółem, no wiecie, mieli scenę podobną do tego z początku, tylko że zamiast Darth Vadera byłaby Leia. I pewnie sobie pomyślicie, hej, kto by wysłał tą wiadomość do Obi-Wana Kenobiego? Otóż wysłał ją jaką, jakiś randomowy koleś z rebelii, proszę. I by, i by po prostu, no i potem by Obi-Wan, Kanan Jarrus, Ezra i Luke Skywalker by dostali tą wiadomość i by wyruszyli na walkę. No i akcja by się potoczyła tak samo jak w filmie z Han i byśmy mieli Hana Solo. No i ogółem Han i Leia zaczynają, no wiecie już, coś czuć do siebie, ale niezbyt mocno. Jak... No i następnie Leia bezdusznie zabija Obi-Wana Kenobiego. Bez żadnych problemów. No i oczywiście Luke mówi NO! Razem z Ezrą. No i następnie no i następnie zamiast leci do Jody, To Kanan, Kanan wiedząc, że ne, więc to Kanan teraz by szkolił Luke'a i Ezrę dalej. No i później by, mnie, by Luke sam poleciałby. To tak by się podzielili na dwie grupy. Ezra, Kanan Jarrus i Luke. I Luke raz by, by polecieli do, do im, do, by, no wiecie, do Hana Solo, Chewbacki, Lando. Znaczy to, a Ezra by poleciał do Yody. To, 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 to byłaby walka. To oczywiście byłaby normalnie walka Darth Leia versus Luke i Kanan Jarrus. Walka by była wyrównana, dopóki by Leia nie powiedziała do Luke'a: Luke, I am your sister! No i następnie Luke mówił. No i następnie by ona mu wszystko powiedziała. Obi-Wan zabił twojego ojca. I mu wszystko by powiedziała. Luke pytając się Kanana, czy o tym wiedział, to powiedział, powiedział, że o tym wiedział. Następnie Luke przeszedł na ciemną stronę mocy. Kanan by... Ale, ale, no i ogółem byłaby walka, ale weszli Han, Chewbacca i Lando. No i no wiecie, byłaby znowu ta niezręczna scena z Luke'em, raczej z Leją i Hanem. A, następnie, no wiecie, no i byłaby walka Kanan Jarrus versus Luke Skywalker. Ogółem by walka byłaby wyrównana, w końcu Kanan by, by razem z Hanem, Hanem, Chewbacca, raczej nie, wcześniej Leia by, no, by się poddała uczuciowi do Hana i by stała się Jedi. I razem z Kananem Jarrusem, Chewbaccą, Lando i... i wiecie, o co chodzi? No już chyba wszyscy? To... To by polecieli? No i następnie Ezra by wrócił do bazy rebelii i Kanan Jarrus by mu wszystko opowiedział. Ezra oczywiście byłby zdziwiony, ale... Ale by dalej by został po tej dobrej stronie mocy. Następnie by doszło do ostatecznej walki. Darth Luke versus, versus raczej z Imperatorem versus Ezra, Kanan Jarrus, Leia, Han Solo, Chewbacca i Lando. To walka by oczywiście była wyrównana. Czyli to wtedy najpierw by walczyli z... To Kanan by się zajął Imperatorem, a... A... A Luke... A reszta by się zajęła Luke'iem.
By go przyciągnąć na jasną stronę mocy. To Leia by powiedziała, to Luke powiedziałby do Lei coś w stylu: dlaczego dołączyłaś do tych głupców? Oni są w grupie, której, która odebrała mi oj, która odebrała nam ojca. Następnie by Leia powiedziała, powiedziała ci, otóż Jarvis by jej opowiedział wszystko, no i Luke nie chciał, no i Le, Luke by dalej walczył, aż w końcu by przegrał. Nie zginąłby, bo Leia, bo Leia nie byłaby zdolna zabić własnego brata, ale po prostu był, był, no wiecie, osłabiony. To Kanan by zginął z rąk Imperatora. Tak, zginąłby. No i by była walka, ale Palpatine by po prostu ich raził prądem. To, to Luke w ostatniej chwili wyszedł samo źródło tych błyskawic. No i Palpatine by go raził z jeszcze większą siłą, no wiecie, bo ta siła by wszła do Luke'a, ale i on, i Luke by przyciągnął całą swoją moc na Palpatina. Co za tym idzie praktycznie świadomość Palpatina by praktycznie, no wiecie, Palpatine straciłby świadomość i swoje ciało, co za tym idzie, nie byłoby Snoke'a. Ale też pojawiły się dzieci Palpatina, czyli i rodzice Rey, ale i widząc, że zabili mu im ojca, to, to byłaby walka, ale finalnie by ich wyciągnęli na jasną stronę mocy. No i Luke by, no wiecie, u, umarł, ale był, miałby godne pożegnanie. To w końcowej scenie zamiast Luke'a byłaby Leia z Ezrą, raczej Ezra by, Ezra był, no i by obok, razem z Leją, no i obok nich by się pojawiły duchy mocy Anakina, Qui-Gon Jinna, Obi-Wana Kenobiego, Kanana Jarusa, Yody i ogółem wszystkich Jedi i, i Luke'a. No i by no i by Vader powie, no i by Vader przeprosił wszystkich Jedi za to i oni by mu wybaczyli i może by wyparowali i ogółem byśmy mieli happy ending. I tak według mnie by się potoczyła historia Gwiezdnych Wojen, gdyby jednak Obi-Wan Kenobi zabiłby Anakina.
Więc okej, to już wszystko w tym materiale. Jeśli odcinek wam się spodobał, pamiętajcie koniecznie o łapce w górze, a jeśli macie własne pomysły na kolejne odcinki z tych serii, może to, nieważne czy to będzie z Marvela czy z Star Warsów, koniecznie piszcie w komentarzach, a, a kto wie, może wasz pomysł pojawi się w kolejnych odcinkach z tej serii, bo następny odcinek już jest zagwarantowany odcinkiem zatytułowanym Co by było, gdyby gdyby Anakin by nie brał do siebie tych snów o Padme, to wtedy historia Gwiezdnych Wojen mogłaby się potoczyć zupełnie inaczej. Jeszcze? Więc no, je, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków tej serii, to koniecznie pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji. Okej, no to pa!